Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałem Wam przedstawić promocję od Forbet. Dla nowych graczy macie grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do 200 zł jako maxi zysk, czyli po prostu w razie wygranego kuponu macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja Forbet. Jeżeli ktoś nie ma konta, może się zarejestrować. Link będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do podsumowań. Jak zwykle jeszcze chciałem powiedzieć, że zapraszam na sobotę, niedzielę, wtedy do wygrania 50 zł od Forbet. A teraz podsumowanie po 30 dniach, po 30 kuponach. I mamy skuteczność 15 na 30 kuponów, 50% plus 1140 zł. Wczoraj właśnie graliśmy na przełamanie. Fajnie weszła piłka nożna po farcie, wszystkie trzy spotkania moim zdaniem, bo i żółta kartka w pierwszej lidze w doliczonym czasie gry, gol w Danii, też drugi <laughs> w doliczonym czasie gry, no i Hiszpania, tam druga liga też już było gorąco, bo 3 bramki w drugiej połowie, a mogło być 4, no i niestety by nam kupon nie wszedł, ale weszło. Hokej z koszykówką też wszedł, no i niestety tenis zawiódł, tak to był większy plusik, no ale co mamy, to mamy. No, mam nadzieję, że to będzie tak nam szło do przodu i procenciki też do przodu. Co wybrałem na dzisiaj? No niestety dzisiaj jest takie niszowe rzeczy, tak się przedstawiają kupony. No niestety tylko na te ligi, inne sporty mamy coś ciekawszego, bo tak to słaba dzisiaj oferta ogólnie. I wybrałem oczywiście tenis, Rus Elena Gabriela, Lucas Pouille i Fenslow Faria, to jest debel. I myślę, że te trzy zdarzenia powinny wejść. No po faworytu gramy debel, zawsze to debel. Moim zdaniem najpewniejsze są deble w takich niskich kursach. No a tak to gramy na faworytów wyżej rozstawionych zawodników i wyżej w rankingu. Mam nadzieję, że to wejdzie. Następnie gramy piłkę nożną i to jest Anglia. No, ciężkie te nazwy, ale znam te niektóre zespoły. Oczywiście znam Sheffield Wednesday. Mam nadzieję, że poradzi z Mansfieldem. To jest wyżej rozstawiona drużyna w wyższej lidze. Ten Sheffield Wednesday to są takie eliminacje w pucharze w Anglii, takie tak jakby playoffy. Następne spotkanie Milton Keynes z Wycombe Wanderers. No ta Wycombe Wanderers jest bardzo overowa. Milton Keynes też myślę, że tam będzie dwie bramki, tak właśnie gram. I ostatnie zdarzenie. Gramy tutaj też Chesterfield, które znam. I też gramy na over 1,5 gola, które gra z Wrexhamem. No tego zespołu akurat nie kojarzę, ale często właśnie Chesterfield widzę, że gra overowo, dlatego gramy na over 1,5 gola. Następne no, zdarzenia na kuponie to są hokej. Dzisiaj wybrałem tylko hokej. Myślę, że powinno to wejść.
A kurs mi ucięło, no ale jest 2,16 ogólnie, bo widać, że 2160 do wygrania. Co tutaj gramy? Ladia Togliatti, to jest Rosja, że wygra sobie z Tunis Legionem. I następnie Francja, Grenoble, Brunus Loops z Nice. Myślę, że sobie poradzi. Ogólnie we Francji Grenoble jest jedną z lepszych drużyn i myślę, że sobie ze słabiakiem z Nicei poradzi. I ostatnie spotkanie, druga liga bodajże Szwajcarii. Tak, Witterbaum z Olten. Olten, no, jedna z lepszych drużyn, mam nadzieję, że awansuje. Gra na wyjeździe, oczywiście hokej na wyjeździe to jest taki trochę ryzykowny, ale i u siebie też jest, widzę, ryzykowny, jak ostatnio gram. Ale myślę, że Olten sobie poradzi. Ostatnio mecze wyjazdowe po niskich kursach zawsze wchodziły, także teraz też tak typuję. I mam nadzieję, że to wejdzie. Jak zawsze zapraszam na sobotę, niedzielę jeszcze raz. Do wygrania macie 50 zł od Forbet. Życzę Wam powodzenia, zieloności.